Jak zwykle Akademia Orlika przyciągnęła tłumy zainteresowanych. Rodzice wypełniali formularze, dzieci były rejestrowane, dostawały koszulki i naklejki. Wszystko po to, aby wziąć udział w testach sprawnościowych dla 6, 7 i 8-latków. Celem programu Akademia Orlika jest przecież wyłowienie piłkarskich talentów. Tym razem wszyscy chętni spotkali się w Łodzi. Przedstawiciele samorządu łódzkiego mieli więc powody do radości.
To jest niezwykle istotne, że integrujemy się w ramach osiedla, w ramach jednej wspólnoty samorządowej. Takie propozycje są jak najbardziej cenne i potrzebne.
Samorządowcy chwalili, a dzieci świetnie się bawiły. Bawiły i ćwiczyły. Ćwiczyły pod okiem fachowców, którzy bacznie obserwowali młody narybek, aby wyłowić z tłumu tych najzdolniejszych. Była rywalizacja i współzawodnictwo, ale wszystko w przyjaznej i rodzinnej atmosferze. Dzieciom w wykonywaniu ćwiczeń pomagali profesjonaliści, czyli byli piłkarze, którzy zaangażowali się w projekt.
Jest to coś pięknego, rewelacyjnego, prawda? Na dzień dzisiejszy o inicjatywach tego typu, no jeszcze trzeba powiadamiać rodziców, żeby ściągnąć te dzieci, prawda? Na to potrzebujemy czasu, bo to jest dopiero start. Planem jest w tym roku oddanie 1300 boisk. Myślę, że za 2-3 lata one będą tak pełne, że już wtedy nie będzie trzeba robić tego typu inicjatyw, chociaż na dzień dzisiejszy są bardzo, bardzo potrzebne.
Za kilka lat jestem pewien, że będziemy mieli zawodników, którzy będą grali w Ekstraklasie, którzy będą grali w reprezentacji, którzy na pewno o swoich początkach, jeżeli będą mówić, to właśnie będą mówić, że pierwsze kroki stawiałem właśnie podczas programu Akademia Orlika.
Gwiazdy futbolu zaangażowane w projekt wierzą w jego powodzenie. Znani byli piłkarze bardzo chętnie pomagają dzieciom w ćwiczeniach. Pomagają, ale też oceniają fachowym okiem. Wszystko w formie zabawy. Nic dziwnego, że powody do radości ma minister sportu i turystyki, który nad całością przedsięwzięcia objął patronat.
Mogę powiedzieć tak, że serce mi wychodzi z klatki piersiowej i duma mnie rozpiera, że coś, co rozpoczęliśmy półtora roku temu, dzisiaj ma taki już wymiar, jeżeli chodzi o cały kraj, bo ich jest 600 takich obiektów, a do końca roku będzie 1300. Uważam, że Bank Zachodni WBK jako pierwszy zrozumiał, że przy tym Orliku i przy takiej inicjatywie, przy tej Akademii Orlika, to się dobrze lokuje pieniądze.
Pieniądze dobrze ulokowane, bo zainwestowane w dzieci. W dzieci, które się interesują sportem i które chcą sport uprawiać. O tym, że im wcześniej, tym lepiej, doskonale wiedzą ci, którzy sami zdobywali medale.
Teraz sport idzie troszkę do przodu i musi być ta wczesna specjalizacja. Właśnie dzieci Już w jak najmłodszym wieku. Im wcześniej zaczną trenować, to się więcej nauczą, więcej specjalizacji jest w tym treningu, dlatego później już nie potrzeba ich pewnych elementów uczyć. Oni szybciej łapią, szybciej trudniejsze ćwiczenia wykonują.
A testy piłkarskie w Akademii Orlika wcale nie są łatwe. To nie lada wyzwanie, mimo tego, że dzieciom kibicują ich rodzice, nie wszystko zawsze idzie jak po maśle.
W każdym razie muszę Państwu powiedzieć tak, że serce rośnie, jak patrzę przy takiej pogodzie, że jest tyle fajnych dzieciaków, które świetnie prowadzą sobie tutaj zajęcia i mam nadzieję, że tutaj się naprawdę,
Bardzo tata mnie trenował i zmęczony jestem, ale jeszcze nie umiem aż tak dobrze grać w piłkę.
Sport to jest coś, co dzieci powinny robić zawsze i od zawsze.
bo naprawdę sytuacja z polską piłką nożną. Jedyna szansa polskiej. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Promujemy to tak samo, chcemy, żeby nasz syn i wszyscy inni dzieci, które tutaj przyszły, żeby grały w piłkę. Sport, przede wszystkim sport.
Chciałbym się nauczyć grać w piłkę bardzo dobrze.
Dumny jestem z tego, pierwszy pan, który...
Akademia Orlika to zabawa dla dzieci i dorosłych. Czasami można było odnieść wrażenie, że podczas testów większy stres mieli rodzice niż dzieci poddawane próbom. Próby oceniali fachowcy, którzy wprawnym okiem wyłapywali talenty.
Nie, no przede wszystkim chodzi o krótki sprawdzian koordynacji ruchowej dziecka. I to nie jest nic wielkiego, ale jednak ukazuje już na początku, z którym dzieckiem trzeba nad jakimi elementami jego sprawności pracować.
Wyniki testu oczywiście są ważne, ale jak mówili kibicujący młodym zawodnikom ich opiekunowie, nie są najważniejsze. Najważniejsze są nowe doświadczenia, choć każdy przyznawał, że chciałby, aby jego pociecha wypadła jak najlepiej.
Mój syn jest perfekcjonistą i każdą część zadania musi wykonać perfekcyjnie. Nie udało mu się niestety trafić piłki do bramki, stąd była lekka dezorientacja. Oczywiście, że kciuki trzymam bardzo mocno, ale mam nadzieję, że się dostanie do drużyny. Jeżeli nawet nie, będzie to kolejne doświadczenie. No nie zawsze można wygrywać.
To jest dobrze wymyślone, to jest dobrze rozpisane przez bank z wykorzystaniem byłych dobrych sportowców, piłkarzy w tym wypadku, bo to jest ta Akademia Orlika, ale głównie piłkarska dzisiaj tutaj. I selekcja, i później przekazywanie tych młodych talentów, nadziei na to, że będą mogły się dobrze rozwijać dalej. No to jest jedyna metoda, żebyśmy mieli inną piłkę nożną w Polsce i przyszłość polskiej piłki.
A na czym dokładnie polegają testy kwalifikacyjne do Akademii Orlika?
No musiało się na czas zbiegnąć cały tor, okroczyć, przeskoczyć przez te jakieś te takie krążki z piłką tam do następnego hula hopu, później obiegnąć, zrobić klasę na tych hula hopach, później ominąć te słupki i później piłkę odłożyć tutaj na hula hopie i trzeba, a nie trzeba strzelić gola, tylko trzeba szybko do mety dojść.
Są takie perełki, które naprawdę piłka ich się słucha i robiąc slalom, to naprawdę czy Messi, czy Ronaldo też mogliby, nie wiem, czy w ich wieku akurat Messi i Ronaldo tak wykonywał te slalomy.
Bardzo dobrze, że się takie imprezy dzieją. Sam mieszkam pod Warszawą od 3 lat i widzę, że mój syn, jak ma tylko wolną chwilę, na rower, na boisko. Władze gminy na tyle fajnie postępują, że od poniedziałku do piątku wyznaczają nauczycieli WF-u, którzy do godziny 18 sam są do dyspozycji tych dzieciaków, a więc one mogą grać w piłę, w nogę, w kosza, coś robić ze sobą. Jest zapotrzebowanie na tego typu działalność.
Akademia Orlika to projekt promujący sport, ale to nie tylko testy sprawnościowe dla przyszłych piłkarzy. To także zabawa i piknik rodzinny. Młodsze rodzeństwo potencjalnych piłkarskich talentów też ma tutaj co robić. Organizatorzy nie zapomnieli o kąciku animacyjnym dla najmłodszych. W końcu nie tylko futbolem człowiek żyje.
Bardzo dobry pomysł, szczególnie właśnie w okresie wakacyjnym, prawda, kiedy dzieci mają te, które nie wyjechały nigdzie na urlop, które są w domu, żeby miały jakieś zajęcie i żeby były fajne wspomnienia z wakacji, prawda, że jest taka impreza, że się odbyła, że może coś osiągnąłem.
Wspomnienia z wakacji z pewnością będą. Byli nawet tacy, którzy aby wziąć udział w Akademii Orlika, przejechali niemal przez całą Polskę.
Pojawiliśmy się dzisiaj jako pierwsi, dlatego że przyjechaliśmy z bardzo, znaczy no z daleka, no z województwa suwalskiego, z Augustowa dokładnie. No i wyjechaliśmy o godzinie 2 w nocy, tak rozplanowałem ten czas, by tutaj dotrzeć no
Około godziny 15 będziemy losować nagrody, tak więc prosimy o to, żebyście
grubo przed rozpoczęciem, no i udało się nam, no.
Chciałbym się sprawdzić i zobaczyć, co potrafię.
za chwileczkę będziemy mogli przejść do kolejnego punktu naszego programu.
Chciałem spróbować, czy w ogóle umiem coś.
Będzie to spotkanie z
Tradycyjnie, poza zajęciami sportowymi, Akademia Orlika to możliwość spotkania się z idolami z przeszłości. Polskie Stowarzyszenie Byłych Piłkarzy jest partnerem programu, którego organizatorem jest Bank Zachodni WBK. Gwiazdy futbolu minionych lat chętnie dzielą się wspomnieniami z dziećmi i ich rodzicami. I oczywiście stały punkt programu, loteria. Nikt nie wychodzi z boiska z pustymi rękoma. Nagrody to przede wszystkim sprzęt sportowy.
Warto przypomnieć, że program zorganizowany przez Bank Zachodni WBK polega na szukaniu talentów sportowych spośród dzieci w wieku od 6 do 8 lat. Z tych wstępnie wybranych i wyselekcjonowanych na podstawie testów wyłowieni zostaną najlepsi, prawdziwe dziecięce talenty. Te będą miały szansę na kształcenie się i trenowanie w klubach piłkarskich. Nie pozostaje nic innego jak czekać na Mistrzostwa Europy w 2020 roku i na Mundial 2022, bo być może w ówczesnej reprezentacji znajdą się absolwenci Akademii Orlika.
Talent trafia się raz na 10 tysięcy. No miejmy nadzieję, że tu się trafią dwa.